Dobry wieczór, witam Państwa Katarzyna Glant-Tarczewska w programie Perspektywy z daleka i z bliska.
4 lutego, Światowy Dzień Raka. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się narracji budowanej wokół choroby nowotworowej. Diagnozy, która wciąż przez wielu traktowana jest jak wyrok, choć lekarze podkreślają od lat, że w wielu przypadkach możliwe jest całkowite wyleczenie lub życie jak z chorobą przewlekłą. To przede wszystkim doświadczenie, trudny, ale jednak jeden z wielu etapów życia. Może nadejść i może minąć. Współczesna medycyna daje coraz więcej możliwości leczenia, a świadomość pacjentów rośnie. Dziś o tym, co radzą psychoonkolodzy, lekarze, uzdrowieni oraz chorujący przewlekle. Skupimy się także na postawie chrześcijańskiej w obliczu diagnozy.
Kiedy czujesz, że świat cię kocha, nagle dostajesz diagnozę. Rak. Podopieczni Fundacji Rak'n'Roll potrzebują twojego wsparcia.
Zmiana nastawienia zaczyna się od sposobu myślenia oraz mówienia o samej chorobie. Stąd silny trend o zaniechaniu na przykład postawy walki. Mówią o tym psychoonkolodzy, m.in. pani Adrianna Sobol.
Perspektywy sześcioletniej już pacjentki onkologicznej, można tak powiedzieć, mówię, że dla mnie słowo walka jest nacechowana bardzo pejoratywnie. Ja nie używam tego słowa, staram się mówić, że ja po prostu zmierzam się z chorobą nowotworową, z rakiem. Rak to jest choroba, tak jak każda inna jednostka chorobowa typu otyłość, typu insulinooporność, typu bielactwo. Ja leczę się od 2018 roku, można powiedzieć, z przerwami, z remisją. Teraz trzeci raz zmierzam się z rakiem wątroby. Rokowania nie pytam o nie, natomiast wiem, bo tak jak powiedziałam, jestem osobą świadomą, jestem po 9.
Mhm.
wlewie i po radioterapii wątroby i mam badania, które wskazują jasno, że jestem zdrowa. Natomiast jeszcze kilka, kilkanaście wlewów jest przede mną, żeby po prostu nie było nawrotu choroby.
Było coś, pewne reakcje, pewne słowa, które cię na tej drodze już tyle lat, po prostu zwyczajnie mówiąc wkurzyły?
Tak. To były na przykład, słuchaj, wszystko będzie dobrze.
No, co to było?
Nikt tego nie wie.
Mhm. Mhm.
W późniejszym czasie, kiedy chodziłam na różne warsztaty, czy też do psychoonkologa, wiedziałam, że nigdy w każdej jednostce chorobowej nie powinniśmy tego używać.
Tak.
Kolejne słowa, które nie powinniśmy używać dla pacjenta onkologicznego, to jest na zasadzie takiego pójdę, pomogę cię, wyręczę cię,
Mhm.
ty sobie posiedź. I to są takie zlepki różnych słów.
Mhm. A ty nie chcesz siedzieć.
Tak, ja bym apelowała o to, żeby nas traktować jako Ludzi, którzy rzeczywiście mierzą się z tą chorobą, którzy się leczą i wyleczą, ale wtedy się wyleczą, jeżeli będziemy mieć wsparcie na tyle, żebyśmy też mogli coś robić.
Ja chcę żyć, ja chcę robić. Mhm. Mhm.
Nie zabierajcie nam normalności w postaci wyjścia na miasto, wyjścia do kina.
Mhm. Do pracy.
Fundacja Rak'n'Roll na łamach m.in. portalu Zwrotnik Raka zwraca uwagę, że język, którego używamy, ma ogromne znaczenie.
Ja mam wrażenie, że praca Rak'n'Rolla jest dlatego tak istotna, bo my właśnie staramy się opowiadać o raku nie używając terminologii wojskowej. Nie przegrywa się, nie walczy się. Naprawdę ludzie są wystarczająco rakiem przerażeni, żeby nie podbijać tego jeszcze bardziej. I to, że w taki łatwy sposób dziennikarze na przykład mówią, przegrała walkę z rakiem, bo umarła. Ktoś tam z rakiem walczy cały czas. To jest naprawdę tak, że ludzie cały czas słyszą o walce przegranych, wygranych i tak dalej, nie mając poczucia, trup ściele się gęsto, chociaż nie mają w sobie poczucia, że mogą walczyć.
Trup ściele się gęsto.
No, któryś z nas zachorował na raka i powiedziałem mu, no teraz musisz walczyć z rakiem. Wyobraź sobie, co czujesz. Właściwie nawet nie znasz przeciwnika. Tak naprawdę z tym rakiem będzie walczył lekarz.
W mediach cały czas jakby jest podawane tam taka historia pacjenta chudy, łysy, wymiotujący i bez szans.
Mhm.
A musimy pokazać, że nawet ten pacjent, u którego nie mamy intencji pełnego wyleczenia, tak, u pacjenta, ale ten pacjent może z tą chorobą żyć, bo będzie to choroba kontrolowana, zaopiekowana, jak to dobrze powiedzieć?
Znaczy, taki pacjent, wygląd, który pani tu sylwetkę przedstawiła, to taki zwany rys historyczny z początków mojej pracy, gdzie rzeczywiście była tylko i wyłącznie chemioterapia.
Tak. Mhm. Ale to się cały czas niestety utrzymuje w mediach, no w takim ogólnym, tak.
Ja wiem, bo takie rzeczy najdłużej pokutują.
No bo to bardzo działa silnie na wyobraźnię, prawda?
No to jest taka stygmatyzacja i bardzo ciężko to zmienić.
Mhm.
Natomiast to są początki mojej pracy, czyli prawie 30 lat temu, a my od kilku, czy nawet od kilkunastu lat mamy naprawdę całkowicie inne możliwości. Rak płuca od kilku lat jest inną chorobą.
Mhm.
To w ogóle świat się zmienił.
Mam na imię Magdalena. 6 lat temu zachorowałam na raka jajnika. Ja nie walczę z rakiem. Ja zdrowieję. Uważam, że samo słowo walka sprawia, że nasz organizm się spina i nie ma odpowiednich warunków do zaistnienia procesów zdrowienia. Poza tym z czym mamy walczyć? Przecież nowotwór to tak naprawdę nasze własne komórki. Myślę, że lepiej jest po prostu zaopiekować się sobą, pokochać siebie, zmienić styl życia, zmienić nawyki. O tym wszystkim mówię, o mojej drodze do zdrowienia. Mówię na mojej facebookowej grupie i w Fundacji Ku Zdrowiu, której jestem wiceprezeską i którą założyłam wspólnie z moimi przyjaciółmi.
Pozdrawiam wszystkich i życzę dużo, dużo zdrowia.
Postęp medycyny, coraz dokładniejsza diagnostyka i lepsza profilaktyka to czynniki, które zmieniają klasyfikację choroby nowotworowej ze śmiertelnej na coraz częściej przewlekłą. Nie brakuje także historii uzdrowienia, wieloletniego przeżycia pomimo trudnych rokowań, czy nawet spontanicznych remisji. To wystarczające powody do tego, by nie tracić, ale także nikomu nie odbierać nadziei.
Mamy wiele nowych form leczenia, też i narzędzi diagnostycznych. Dla nas, dla lekarzy, im szybciej nowotwór jest zdiagnozowany, tym większa szansa wyleczenia. Myślę, że można skupić się tutaj najbardziej na diagnostyce. Jeśli to przekona chociażby jedną osobę w naszym kraju, żeby pójść wcześniej do lekarza, zacząć się badać, diagnozować, to myślę, że warto. Jesteśmy już na takim etapie medycyny, że jesteśmy sobie w stanie radzić również z tymi chorobami bardziej zaawansowanymi i tutaj nigdy nie jest to wyrok, zawsze można zaproponować jakieś formy leczenia, a nawet jeżeli do tego dojdzie takiej też i również całodobowej opieki, trzeba się badać, trzeba się diagnozować, nie można tego zaniechać, to nigdy nie jest wyrok, zawsze trzeba tą walkę podjąć. Nawet jak będę kończył pracę zawodową, to niestety nie będę miał możliwości stwierdzenia, czy komuś zostało życia mniej czy więcej. Pan Bóg zna datę i godzinę i jakiekolwiek nasze doświadczenie życiowe, wiedza z książek, konferencji, seminariów niestety tutaj nie ma znaczenia. Nie potrafimy powiedzieć komuś, ile zostało mu życia. Tak jak mówię, jest to jakaś siła wyższa, która o tym decyduje. W naszej gestii pozostaje tylko to, żeby jak najdłużej trzymać takiego pacjenta w jak najlepszym komforcie i jakości życia. Dwie pacjentki takie z Sopotu, które cały czas przebywają pod naszą opieką. To jest takie, generalnie aż tak bardzo bym nie uwierzył w takie cuda, prawda? Ale to były pacjentki, które przyjechały w agonii. One praktycznie już nie żyły. Jak je badałem, wiedziałem, że będę musiał zaraz stwierdzić zgon mija i to było wszystko udokumentowane, tak? To nie były jakieś tam leczone przez znachorów panie, tylko by miały wszystkie badania obrazowe, laboratorium były stwierdzone raki, to takie śmiertelne już po ostatnich chemiach. Przyjechały do hospicjum generalnie na ostatnie godziny dni. Mijają już trzeci rok, obie przyjechały praktycznie w tym samym czasie. Nowotwory są wyleczone, gdzie przeżywalność taka udokumentowana dla tych raków nawet nie jest liczona w takim pięcioletnim okresie, bo nie ma takich przeżyć. Generalnie tam jakby ktoś się wczytał w tą dokumentację, to można po prostu stwierdzić, że to jest cud Boży, że coś takiego nie ma prawa się wydarzyć, tak? Widziałem to na oczy, te kobiety, które umierały, tak? A one po tygodniu Były w coraz lepszym stanie, później zaczynały się rehabilitować. Jednej pani powiedziałem, że po co ona się chce rehabilitować, jak tu już nie ma szansy. Ale obiecałem przy wszystkich, że jak wstanie na nogi, to z nią zatańczę. Musiałem po roku z nią wziąć, bo ona wyszła w bardzo dobrym stanie, bez żadnych leków, wyleczyła się. Mówię, no pani Reginko, tańczymy, synem, no co mam powiedzieć, telefon mam, puszczam muzykę. Pani idzie do domu i ona do dzisiaj żyje, mają się w świetnym stanie.
Człowiek jest istotą duchową, nie musi być sam w czasie choroby. Może zaufać Bogu i uwierzyć, że uzdrowienie jest dla niego dostępne. Bóg chce, żebyśmy byli zdrowi. Modlitwa i lekarstwa mogą ze sobą współpracować. Słowo Boże wzbudza wiarę i mówi, że Jezus Chrystus jest ten sam wczoraj, dziś i na wieki. Zapytaliśmy Marcina Zielińskiego, dlaczego modli się o uzdrowienie.
Dlaczego modlitwa o uzdrowienie? Przede wszystkim dlatego, że Pan Jezus powiedział, że tam, gdzie będziemy głosić Ewangelię, tam, gdzie będziemy dzielić się świadectwem o Nim, tam chorzy będą uzdrawiani. Jezus powiedział, idźcie i głoście, te znaki będą towarzyszyć tym, którzy uwierzą. Dlatego wziąłem to sobie do serca, kiedy byłem młodym chłopakiem i po moim doświadczeniu spotkania z Jezusem po prostu zacząłem modlić się za chorych tam, gdzie byłem. No i faktycznie moja historia jest o tyle ciekawa, że przez lata modliłem się bez rezultatów i w końcu Pan Jezus po 4 latach uzdrowił panią woźną w szkole, do której kiedyś chodziłem. Tak natychmiast na moich oczach byliśmy razem w szoku, że to się wydarzyło. No i to było takie, myślę, dla mnie doświadczenie, które popchnęło mnie dalej i pokazało, że Pan Jezus naprawdę dziś chce uzdrawiać. Chwała Panu za to. Pomodlimy się za to.
Dziękujemy za uwagę i zapraszamy za tydzień na kolejne wydanie naszego programu. Do zobaczenia.